W tym odcinku wsparcia psychologicznego w czasie epidemii chcielibyśmy porozmawiać trochę o depresji i generalnie o obniżeniu nastroju. No to jest taki czas, kiedy pozostajemy, przynajmniej część z nas pozostaje sama w domach, poddana izolacji bądź kwarantannie. Wiąże się z tym też stres w pracy. Pewnie niektórzy z nas stracą pracę albo będą mieli inne kłopoty związane z życiem zawodowym. Jak to generalnie wpływa na naszą psychikę?
W pytaniu y, odpowiedziałeś trochę, <laughs> tak, odpowiedziałeś trochę, jak, co się z nami dzieje.
Trochę zasugerowałem.
Ważne, żebyśmy też trochę dali sobie zgodę na ten obniżony nastrój, bo on jest przecież naturalny. Tak? To jest tak, że ten obniżony nastrój ma też taką funkcję regulacyjną. Trochę spowalniamy, czyli nie chcemy tak pędzić jak codziennie w tym życiu przed epidemią, że trochę wolniej żyjemy, nasze ciało spowalnia. I do pewnego momentu to jest dobre, wymagające naszej zgody, jeżeli mamy świadomość, że trochę jesteśmy bardziej rozleniwieni w cudzysłowie, jeżeli wolniej coś robimy, to to jest wszystko okej.
A powiedziałaś do pewnego momentu. Jak rozpoznać ten moment?
Ja myślę, że jeżeli to spowolnienie, to obniżenie nastroju, y, które wiąże się ze smutkiem, z niepokojem, trwa u nas dłużej, jeżeli czujemy, że mniej więcej po dwóch tygodniach ten nastrój jest coraz niższy, to już są sygnały do niepokoju. Warto wtedy y, przyjrzeć się sobie dokładniej i może skorzystać z pomocy psychologicznej online, z grup wsparcia, które też funkcjonują w internecie. A
I tu pojawia się to słowo, którego jeszcze nie wymieniłaś, czyli depresja.
tak.
Jak rozpoznać depresję? Czy wystarczy, że to jest ten czas kilku tygodni obniżonego nastroju, czy coś jeszcze? Na co jeszcze musimy zwrócić uwagę?
Na pewno musimy zwrócić uwagę na zmiany w tym, jak funkcjonujemy, jak, jakie odczuwamy emocje. Jeżeli pojawia się bezsenność, jeżeli się pojawia bardzo taki przejmujący smutek, takie poczucie beznadziejności, albo jeżeli jesteśmy bardziej rozdrażnieni. W drugą stronę, jeżeli mamy ochotę całą dobę spać, to są takie sygnały, które powinny wzbudzić nasz niepokój i warto najpierw porozmawiać z kimś bliskim, albo z domownikiem, albo z przyjacielem online i wtedy zdecydować, czy nie skorzystać z tej pomocy. Na pewno osoby zdrowe, dobrze funkcjonujące psychicznie, w dobrej kondycji psychicznej, nie mające żadnych stresów w ostatnim czasie, poważnych stresów, są bezpieczniejsze.
Natomiast osoby, które w ogóle doznawały obniżonego nastroju, miały takie stany depresyjne już wcześniej, albo wręcz są w czasie depresji i jej leczenia, te osoby, myślę, nie powinny czekać tych dwóch tygodni, tylko właściwie od razu kontaktować się ze swoim terapeutą bądź z osobą, która je wspiera.
No właśnie, przecież depresja to w ogóle nie jest kwestia wyłącznie związana teraz z epidemią, prawda?
Mhm.
Co z tymi ludźmi, którzy zostali wcześniej zdiagnozowani? Czy teraz są problemy jakieś z dotarciem do, do psychologów, z tym poszukiwaniem pomocy? Czy pomoc im jest nadal możliwa na tych samych zasadach, co jeszcze te dwa czy trzy tygodnie temu?
Te zasady są trochę inne, to znaczy, że jednak jest to pomoc online, a nie w gabinecie psychologicznym, ale na pewno w każdej z poradni psychologicznej jest możliwość skontaktowania się z kimś online. Moi koledzy, przynajmniej ci, z którymi rozmawiam, wiem, że sami też się kontaktują z pacjentami, już kontaktowali, informując, że są dostępni właśnie przy pomocy różnych kanałów wideo. I tutaj też zachęcam osoby, które już były w terapii, aby absolutnie tej terapii nie przerywały, żeby przedyskutowały to ze swoim terapeutą, jak dalej ta opieka powinna wyglądać.
Stosujemy się do zaleceń, dbamy o plan dnia, dobre odżywianie, ruch i nagle zaczynamy się gorzej czuć. Obserwujemy u siebie obniżony nastrój, zobojętnienie. Zaczyna nam brakować motywacji do zdalnej pracy. Do czternastej chodzimy w piżamie i do późnej nocy ślęczymy przed telewizorem. Co zrobić w takiej sytuacji? Powinniśmy przeczekać, czy może zacząć coś robić?
Żyjemy w tej chwili w czasie epidemii, dlatego nasze zachowania są inne. Pracujemy w domu, mamy ograniczoną możliwość wychodzenia na dwór, spotykania się z przyjaciółmi. Starajmy się, żeby w ciągu dnia pojawiał się czas na odpoczynek. Dbajmy też o relacje społeczne. Dzwońmy do przyjaciół, ale też łączmy się z nimi online przez wideo. Ważne, żeby zadbać o dobry sen, o dobre odżywianie, ale też ruch. Ruch jest niezbędny, stymuluje wydzielanie endorfin, które pomagają nam czuć się lepiej. Natomiast jeżeli zauważymy, że przez kilka dni ciągle jesteśmy w złym nastroju, że nie możemy się zmobilizować, że zawalamy pracę, którą powinniśmy wykonywać w domu, koniecznie skorzystajmy z pomocy psychoterapeuty. Każdy z nich pracuje online.
No dobrze, powiedzmy, że jeszcze jesteśmy po tej bezpiecznej stronie.
Mhm.
Jeszcze nie ma tego słowa na D okropnego. Jak przeciwdziałać e, obniżeniu nastroju?
Jest
I to, powiedzmy, żeby to były takie porady uniwersalne, niezwiązane koniecznie z pandemią.
tak, bo te rzeczy, które powinniśmy robić, dbając o swoją kondycję psychiczną, faktycznie mają charakter uniwersalny, teraz szczególnie potrzebny. Jest takie magiczne określenie z angielskiego S E E D S, czyli
To zależy, jak chcemy wymawiać.
Tak.
Albo S E D S, albo S I D S.
<laughs> Natomiast y, mówiąc po polsku, to jest dbanie o kontakty społeczne, teraz online zapewne, ale też te działania o charakterze altruistycznym. To jest edukacja, też pewnie online, ale też uczenie się nowych rzeczy. Można się połączyć z lektorem obcego języka i uczyć się z nim na odległość i będziemy się uczyć czegoś nowego. Albo na YouTubie obejrzymy sobie film o majsterkowaniu i też się nauczymy <laughs> czegoś nowego. E, kolejne, czyli po polsku mówiąc ćwiczenia. O tym ruchu warto pamiętać, bo żebyśmy nie zasiedli na kanapach albo przed monitorami na całe doby. No i coś, co w ogóle jest problemem Polaków, też było wcześniej przed epidemią, czyli sen. Dbajmy o dobrą jakość snu. Czyli chodźmy spać o tych samych porach, wietrzmy sypialnię przed pójściem spać, starajmy się, żeby nie patrzeć w ekran przed samym zaśnięciem, żeby był taki moment wyciszenia, uspokojenia na, dla naszego mózgu, zanim faktycznie będziemy spali.
No i pewnie musimy też zadbać trochę o ciało. Czy ćwiczeniami, czy może dietą.
Dieta na pewno tak. Tutaj też jest mnóstwo poradników. Ja sama często moim pacjentom po-, polecam taki portal Diety N F Z, gdzie można sobie naprawdę dopasować zgodnie ze swoimi gustami jadłospis. Myślę, że to też jest taki moment, kiedy powinniśmy się przyjrzeć naszym nawykom żywieniowym.
Mamy samotną znajomą. Bardzo często spotykaliśmy się z nią na imprezach, odwiedzała nas w domu. Wiemy, że zmaga się z różnymi dolegliwościami zdrowotnymi. Na początku izolacji często dzwoniła, łączyliśmy się z nią przez wideo. Od kilku dni odrzuca nasze rozmowy, nie widać jej aktywności w mediach społecznościowych. Nie łączy się na naszej grupie, w której staraliśmy dawać sobie namiastkę życia.
Zacznijmy od narady ze znajomymi, z którymi do tej pory wspieraliśmy tą panią. Zastanówmy się, jakie mogą symptomy towarzyszyć jej chorobie. Może zaproponujmy jej konkretną pomoc. Na przykład umówmy się, kto każdego dnia co jej podrzuca, gazetę, może obiad. Zaprośmy ją do wspólnych ćwiczeń, ale róbmy to bardzo delikatnie i nienachalnie. Pamiętajmy, w takich sytuacjach nie pocieszamy, ale też nie lekceważymy zachowania takiej osoby. Bądźmy obok, starajmy się i nie przestawajmy w usiłowaniu nawiązania kontaktu. W sytuacji trudnej, niepokojącej skontaktujmy się z psychoterapeutą, który udzieli wsparcia naszej znajomej.
Bardzo dziękuję i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka naszego cyklu Pomoc psychologiczna w czasie epidemii.
Czas epidemii dla wielu z nas jest bardzo trudny. Żyjemy w dużym obciążeniu, obawiamy się choroby, boimy się, co będzie z naszą przyszłością. Dlatego często zdarza się, że zaczynamy się też bać tych ludzi, którzy są chorzy albo przebywają w kwarantannie. Pamiętajmy jednak o tym, że oni szczególnie wymagają naszego wsparcia i opieki. Nie wykluczajmy ich poza margines społeczeństwa. Nie stygmatyzujmy, bądźmy z nimi solidarni.